W budowlance działam od 95 roku. Z firmą Kaizen współpracuję od początku, jak tylko powstała. Mają bardzo dobre produkty. Pierwsza sprawa, gdzie zaczęli od początku sprzedawać Caparol, którego ja byłem przez 5 lat w Niemczech i tym kaparolem robiłem, na tym kaparolu. Wiedziałem, co to są za materiały. Kaizen posiada bardzo dobre materiały, zaczynając od kleju, wiadomo, steropian, klej, tak, grunty wszelkiego rodzaju, tynki. Tynki mają też każdy typ, zaczynając od mineralnego, kończąc na silikonie. I tynki są naprawdę świetnej jakości. Przez tyle lat nie miałem żadnej, żadnej reklamacji odnośnie materiałów. Tak samo robię wykończeniówki w środku i tak samo bazuję na materiałach Kaizenu. Firma Kaizen posiada mieszalniki. Każdy kolor ze 150 przykładowo kolorów, każdy kolor mi dorobią. Na miejscu, bez żadnego czekania, dłuższego oczywiście, bo jak jest większa partia, zamawiam materiału, to wiadomo, że to trzeba dzień, dwa, żeby to zrobili, tak? Ale jak kiedyś na początku mojej działalności, to ściągałem materiały z Niemiec, tak? Także tutaj nie ma żadnych przeszkód, jest fajnie współpracować z nimi ze względu na to, że mają duży asortyment i bardzo dużo kolorów, tynki, które ja sobie życzę, są wymieszane, zamawiane i dostarczane na budowę. Ja nie muszę wozić, oni wszystkie materiały jako firma Kaizen dostarcza mi na budowy. Trwa to bardzo szybko i sprawnie.